Cześć, witam Was na moim kanale Kazik Chojnice. Chciałbym Wam pokazać, co tam dzieje się w moim małym kotniku, w mojej setce. Pozdrawiam oczywiście wszystkich. Kto może, niech subskrybuje kanał, daje lajka. Tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać moje krewetki. Są gotowe do rozmnażenia. Trzy sztuki. Dosłownie pełne. Tutaj są już małe krewetki. Mniejsze, większe. Z różnego okresu. Dzisiaj odłowiłem z mojej, z mojej czterysta pięćdziesiątki sześć sztuk małych, które chowały się tam gdzieś w trawach, w moich roślinkach. Odłowiłem tutaj. Zaraz przejdziemy do mojego drugiego akwarium. O, tutaj jest moja czterysta pięćdziesiątka. Co tutaj jest nowego? Nowego ogółem nic. Wszystko jedynie rośnie. Tu jest ta moja roślinka z tego koszyka. Oczywiście wyjęta. Tutaj dodałem jedną nową roślinkę. Nie wiem, jak się nazywają. Tutaj wam pokażę za chwilę mój miksik. Jest bardzo kolorowe akwarium. Dużo różnych rybek. Można sobie zobaczyć, ile tego tutaj jest.
Tutaj są dalej te moje małe mieczyki. Nie zostały zjadłe, pływają sobie dalej. To jest moje labeo. Nie robi żadnych szkód. Nic nie zjada, tak mi się bynajmniej wydaje. Nie zauważyłem, żeby coś tu zginęło. Spotkałem po paru dobrych dniach moją samiczkę zbrojnika. Siedzi cały czas tutaj w domku, u góry, jakby to powiedzieć, na suficie i w ogóle nie wychodzi. A tutaj w, w tych moich pistiach i w innych roślinkach siedzą właśnie młode, które od czasu do czasu wyłowię. Już chyba odłowiłem około dwudziestu sztuk, jak nie więcej. Też parę sztuk ładnych zostawiłem. Trzeba próbować, nie bać się. Po dłuższym czasie robiłem tutaj właśnie podmiankę. A teraz za chwilę pójdziemy do mojego trzeciego akwarium, które znajduje się w salonie. Do zobaczenia za chwilę. Witam ponownie. Spotykamy się przy mojej dwieście czterdzieści litrów akwarium. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Roślinki wróciły do lepszej formy. Tu mam moją parkę skalarów. Oczywiście moje brzanki, neonki, titejki. O, tam jest właśnie bocja. Jedna z wielu. Tu są moje piękne rozborki. O, a tutaj siedzą moje